Byłaś w związku z narcyzem? Czy wiesz, że aż siedemdziesiąt osiem procent osób, które nie przepracowały swoich toksycznych relacji, wpada ponownie w kolejne destrukcyjne związki? To pułapka, w którą można wpaść, jeśli nie wiesz, na co zwrócić uwagę i jak się przed tym uchronić. Ale mam dla Ciebie dobrą wiadomość. Możesz przerwać ten schemat i odbudować siebie tak, aby już nigdy więcej nie znaleźć się w takiej relacji. Przez ostatnie miesiące przygotowywałem coś, co pomoże Ci w tym procesie. Strategię, która krok po kroku pokaże Ci, jak odbudować siebie po toksycznym związku i nie wpaść w kolejną pułapkę. To siedem kluczowych kroków, które przeprowadzą Cię przez ten proces. Konkretna strategia, która działa i którą zawarłem w swoim e-booku. Premiera już w ten wtorek. Nie mogę się doczekać, aż w końcu będziesz mogła skorzystać z tej wiedzy. Daj mi znać w komentarzu lub wiadomości, jakie największe wyzwanie stoi teraz przed Tobą po tej toksycznej relacji.